W czwartek wieczorem podczas ćwiczeń przed Airshow w Radomiu rozbił się samolot F-16. Pilot major Maciej Slab-Krakowian nie przeżył. Pokaz został odwołany, a w mediach społecznościowych pojawiły się komentarze kwestionujące zasadność organizacji podobnych imprez. Jako argument wskazywano przypadki z przeszłości. Przypomnijmy, że w 2007 roku doszło do katastrofy dwóch samolotów z grupy akrobacyjnej AZL Żelazny, które zderzyły się w powietrzu podczas wykonywania manewru Rozety. W wyniku kolizji zginęli piloci Lech Marchelewski i Piotr Banachowicz. 2 lata później podczas Radom Air Show rozbił się białoruski samolot Su-27 UBM-1. Zginęli dwaj piloci, pułkownik Aleksandr Marficki i pułkownik Aleksandr Żuralewicz. Z kolei 15 czerwca 2019 roku podczas pokazów lotniczych w Płocku zginął pilot samolotu Jak-52. Nie udało mu się wyprowadzić maszyny z korkociągu. Komentarz do tych tragicznych wydarzeń poprosiliśmy generała Tomasza Drewniaka, który tłumaczy, że pilot F-16 nie wykonuje pokazów według własnego uznania. Obowiązuje go STANAG, dokument ogólnonatowski, który precyzyjnie określa parametry lotu, odległość od publiczności, wysokość przelotów i dopuszczalne figury akrobacyjne. Dodatkowo każda edycja pokazów ma własny program bezpieczeństwa sprawdzany przez dyrektora pokazów i specjalną komisję. Dopiero po treningach i weryfikacji dokumentacji pilot zostaje dopuszczony do występu. Obecnie na lotnisku w Radomiu trwają czynności operacyjne. Pracują tam dwa zespoły, prokuratury i Państwowej Komisji Badania Wypadków Lotniczych. Generał, z którym rozmawialiśmy, apeluje też przed wyciąganiem pochopnych wniosków z tragicznych wydarzeń. Dopiero analiza zapisu rejestratorów i nagrań z profesjonalnych kamer pozwoli odpowiedzieć na pytanie, co wydarzyło się w ostatnich sekundach lotu. Ekspert odpowiada też na słowa krytyki ze strony tych, którzy chcą zaprzestania organizacji takich widowisk. Tłumaczy, że pokazy lotnicze są organizowane dla społeczeństwa, które finansuje wojsko poprzez podatki. Pokazy cieszą się ogromnym zainteresowaniem, więc ciężko pozbyć się ich jednym ruchem ręki.